Słońce zachodzi. Grzało mi centralnie w jajka ponad dwadzieścia minut. Myślałem, że może coś się wykluje, ale nic z tego. Chyba mam wydmuszki. Witam Was ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. Troszeczkę mnie tutaj słońce wygrzało. Pomyślałem sobie po siłowni, po zakupach, chwilkę sobie tutaj usiądę. Troszkę słoneczka nikomu nie zaszkodzi. Słuchajcie, babci nie ma z nami już tydzień, ale zostawiła mi po sobie pamiątkę w postaci przeziębienia. Pojechałem ją odwiedzić prawie trzy tygodnie temu w niedzielę. No i usłyszałem przez telefon od pielęgniarki, no, że babcia jest troszeczkę przeziębiona, mamy sporo przeziębionych u nas ludzi, także niech pan się zastanowi. No ale czułem się dobrze, więc do niej pojechałem. No i jak załapałem, teraz w niedzielę będzie trzy tygodnie, jak nie mogę się tego pozbyć. Sporo kasy już na to wydałem, syropki, chlorochinaldiny, jakieś septolety, jakieś gripeksy, jakieś aspiryny, słuchajcie. Nic z tego. Cały czas nawraca, dzisiaj w nocy spać nie mogłem. Tak swędzące gardło miałem, kaszel, obolałem migdały. Rano stwierdziłem, przedzwonię, może dostanę numerek. Idę do lekarza, trzeba wziąć jakiś antybiotyk. No i słuchajcie, okazało się, że jest wolny numerek. Mówię, obojętnie do jakiego, byle się dostać. Poszedłem, obsłuchała mnie, zajrzała i tak dalej. Zapiszę tutaj panu antybiotyk i kilka innych rzeczy. Słuchajcie, siedzę, chyba z dziesięć minut tam klepała na tej klawiaturze, zanim coś wyjechało z drukarki. Proszę tutaj, kilka dodatkowych do tego jest, wspomagających, no i antybiotyk. Słuchajcie, ja spojrzałem na tą kartkę, chyba z osiem pozycji. Sobie pomyślałem, co to wszystko jest, no ale nie miałem czasu przy niej tego sprawdzać, nie? No dobra, mówię, dobra, idę z tym do apteki.
W aptece oczywiście kolejka i musiało mnie złapać, słuchajcie, herlanie. Akurat tak mnie zaczęło swędzieć, że nie mogłem przestać. Wszyscy na mnie patrzą, słuchajcie, wzięli ode mnie odstęp, stoję sam. Stoi taki, słuchajcie, i cały czas, <coughs> bo go swędzi, nie? W końcu podchodzę do okienka, podaję to babeczce. Ona tak patrzy na to zdziwiona, że taka lista. Mówię, dużo tego coś. Ona mówi, no tak. A co panu jest? Mówię, no przeziębienie od trzech tygodni mnie męczy. Poszedłem w końcu do lekarza, żeby mi antybiotyk jakiś zapisał i dostałem taką listę do wykupienia. Ona tak popatrzyła, pokiwała głową, wpisała na klawiaturze ten antybiotyk. Mówi, o matko, ale czemu panu taki drogi antybiotyk przepisała? Ja mówię, a ile on kosztuje? sześćdziesiąt prawie złotych. Mówię, a zamiennika nie ma? No akurat tego nie ma. Przecież mogła panu dać tańszy, mamy takie po dwadzieścia i po trzydzieści. Mówię, no skoro taki zapisała, a nie może mi pani dać innego. Nie, no bo są na receptę i nie możemy wydawać tak. Zamiennika nie ma, albo pan bierze ten, albo nie dam panu żadnego. Sobie pomyślałem, chyba troszeczkę lekarkę poniosło, nie? Mówię, a ta reszta? No, rutinoskorbin, jakieś tabletki na swędzenie gardła, jakiś inhalator do nosa, jakiś inhalator do gardła, e, jakieś e, probiotyki, jeszcze coś tam. Mówię, czy to wszystko mi jest potrzebne? No nie, no najważniejszy jest antybiotyk. Mówię, a gdybym za to wszystko chciał wykupić to wszystko, to ile za to? No tam poklepała chwilkę, mówi, no jakieś dwieście siedemdziesiąt. Spojrzałem się na nią, mówię, czy ona jest poważna, czy niepoważna. Mówię, dobrze, no skoro nie ma możliwości, a byłem i potrzebuję, mówię, dobrze, no to poproszę ten, który jest, bo co mam zrobić, nie? Nic na mnie nie działa, no jak zadziała, to na dwa dni, a potem znowu jest gorzej i gorzej, już mam tego dosyć. Już czuję się osłabiony, nie? No i słuchajcie, tak się zastanowiłem, czym ona się kierowała, słuchajcie, ta lekarka, przepisując komuś tak na pstryk Leki prawie za dwieście siedemdziesiąt złotych łącznie. Nie pytając nawet pacjenta, proszę pana, jaka jest pana sytuacja, czy może pan to wykupić, czy może sobie pan na to pozwolić. Oczywiście mógłbym to wszystko wykupić, tylko uznałem, że to nie ma sensu. Kupiłem sobie dzisiaj kefir, jakieś jogurty naturalne, żeby w razie gdybym miał jakieś po tym antybiotyku, słuchajcie, problemy jelitowe, żebym coś a la probiotyk, no. Bo wiadomo, że w jogurtach naturalnych, w kefirach są też te zdrowe tam jakieś, nieważne. Każdy wie, o co chodzi. Tylko mi powiedziała, że jakby coś się działo faktycznie, to żeby przyjść i sobie wykupić właśnie jakąś tam osłonkę, nie? Mówię, dobrze, będę obserwował. Ale już sobie kupiłem i kefirek, i maślankę, i jogurciki mam w aucie. Zastanawia mnie, czemu w ten sposób postąpiła, nie pytając nawet człowieka, czy, czy może sobie na to pozwolić, bo nie każdego pewnie na to stać, żeby iść sobie tak dwieście siedemdziesiąt nagle zostawić. Już nie wspomnę o tym, że nawet mnie nie zapytała, czy może pan chorobowe potrzebuje albo coś, żeby pan nie chodził, nie roznosił tego. Ani słowem. I powiem wam, że sytuacja w ogóle jest troszeczkę taka dziwna, bo jak wiecie, byłem na kroplach do nosa przez ponad dwadzieścia lat. Od kiedy mnie złapało to przeziębienie, odstawiłem, już prawie trzy tygodnie nie używam i mieszam sobie wodę przygotowaną z sodą, e, z solą jodowaną, przepraszam, taką kuchenną, niewielkie dawki i tym sobie zakraplam. I póki co jest ok, nie zauważyłem nic niepokojącego. Także chyba raczej już do tych kropli nie wrócę, no i bardzo dobrze, bo ponad dwadzieścia lat na kroplach. Ale słuchajcie, jeszcze jak używałem, gdzieś przejeżdżałem koło innej apteki, akurat mi się skończyły. Mówię, wejdę, kupię. W tej aptece, co zawsze kupuję, kosztują, kosztowały wtedy dziewięć złotych. A babeczka w okienku w innej aptece mi mówi, proszę pana, siedemnaście, czyli prawie dwa razy tyle. Ja mówię, czy może mi pani powtórzyć? siedemnaście złotych.
Mówię, skąd wy bierzecie te ceny, jak ja kupuję po, po dziewięć złotych? No to musi pan kupić tam, gdzie jest po dziewięć. Mówię, nie, no to ja dziękuję, bo i tak przejeżdżałem autem, zobaczyłem aptekę, więc się zatrzymałem. To ja sobie podjadę tam, gdzie są po dziewięć, bo za siedemnaście to ja dołożę sobie złotówkę i będę miał dwie paczki na zapas. No i tak też, słuchajcie, zrobiłem. Ale sporo ostatnio wydałem w ogóle na te syropy, na jakieś chloro, chlorochinaldiny, jakieś septolety, gripeksy, aspiryny i inne. No bo próbowałem się postawić na nogi, nie? No i słuchajcie, podobna sytuacja z chlorochinaldinem. Sprawdziłem sobie w telefonie, niby trzynaście złotych za dwadzieścia sztuk. Mówię, dobrze. I też przejeżdżałem koło jakiejś innej apteki, wchodzę, mówię, macie chlorochinaldin za dwadzieścia sztuk? Tak, mamy. Babeczka podaje i mi mówi dwadzieścia trzy złote. Mówię, jak dwadzieścia trzy, jak w internecie jest po trzynaście? Mówię, nie, to ja dziękuję. I znowu podjechałem do tej samej apteki, gdzie zawsze kupowałem krople, gdzie dzisiaj wykupiłem ten lek. No i się pytam, macie chlorochinaldin? Tak, mamy. Po ile? dwadzieścia trzy. Za ile tabletek? Za czterdzieści. A w tamtej aptece za dwadzieścia. Mówię, ale ja bym chciał dwadzieścia. To nie ma problemu, mówi facet. Podzielimy opakowanie na pół, bo tak robimy. Mówię, a ile wtedy będzie kosztować? No dwadzieścia trzy na pół, no to jedenaście pięćdziesiąt. Mówię, no to niech pan daje. No i słuchajcie, mi tak zrobił. No i kupiłem za jedenaście pięćdziesiąt. W internecie podawali trzynaście, tam było dwadzieścia trzy za dwadzieścia sztuk, a ja kupiłem za jedenaście pięćdziesiąt. Bo mi facet podzielił opakowanie czterdzieści na pół. A za cenę dwudziestu w tamtej miałbym tutaj czterdzieści. Czy nikt tego, słuchajcie, nie kontroluje, nikt tego nie ustala? To jest po prostu tak, każdy sobie, jak mu się zachce, sobie wymyśla, czy no powinno być to jakoś, słuchajcie, regulowane według mnie. Skoro jest to dopuszczone do obrotu i w ogóle, no to powinna być jakaś, nie wiem, jakieś widełki przynajmniej, że między tym a tym, a nie, że każdy sobie dwa razy tyle przykładowo życzy, nie? Za to samo.
Także nawet, słuchajcie, jeżeli chodzi, nie wiem, o krople do nosa, czy jakieś tabletki na ból gardła, czy cokolwiek, też trzeba wiedzieć, gdzie się ruszyć, gdzie jest taniej, bo jak pojedziesz obojętnie gdzie i ktoś się nie, nie, jest, nie ma rozeznania, no to słuchajcie, zapłaci za to dwa razy tyle. No a ta lekarka troszeczkę mnie, <laughs> słuchajcie, dzisiaj zaskoczyła. No, przepisała mi tak po prostu za prawie trzy stówki jakichś inhalatorków, jakichś pierdółek, jakiś nie wiadomo co, po co, na co i dlaczego. No, no taki mi zostawiła po sobie babcia prezent, taką pamiątkę. <coughs> Żebym chyba szybko o niej nie zapomniał. No ale pojechałem tam, bo chciałem ją zobaczyć, czułem się dobrze, myślałem, że nic mi nie będzie. No ale jednak, tak jak wspomniałem, babci już tydzień nie ma prawie. Tak, tydzień minął. A pamiątka nadal ze mną jest. No posiedziałem tutaj na słońcu z dwadzieścia minut, jak jeszcze tutaj świeciło. Myślałem, że coś się wykluje, że może jakieś małe nygusy będą. A tu nic. Kompletnie nic. Chyba są puste w środku. Wrócę do chaty, to trochę pouciskam. <laughs> Zobaczymy, czy tam w środku coś jest, czy nie. No nie wierzę, ryba tutaj jest, słuchajcie. A w zeszłym roku tutaj wszystko spuścili, nikogo nie powiadomili. No i tutaj ludzie z okolic, słuchajcie, pomagali, ratowali i tam do rzeki wszystko przerzucali, bo inaczej by tutaj... Szkoda gadać. Kompletny brak wyobraźni. Tak to nazwę. No i co, myślicie, że do dziś coś tu wpuścili, mieli? Niby ta firma, co to zrobiła tak bez uprzedzenia, bo robili tutaj remont tamy, bo gdzieś tam była nieszczelność, więc bez uprzedzania nikogo nie pomyśleli, że tu mogą być ryby i tak dalej. Wszystko, woda poszła i nagle się okazało, że pełno ryb tutaj zostało skaczących. Dobrze, że ludzie zareagowali i troszeczkę je tam poprzerzucali, bo by była... No ale zanim tutaj się to znowu wszystko odbuduje, to troszeczkę pewnie potrwa, czasu minie. No dobra, słoneczko zaszło.
Miałem ze sobą ręcznik z siłowni pod tyłek. Jeszcze przeziębienia pęcherza mi brakuje do szczęścia. Hehe, żebym w pampersie biegał. Do usłyszonka, pozdrowionka i widzimy się w kolejnych filmikach. Cześć.